Dobry wieczór. Serdecznie witam wszystkich przybyłych gości, członków, działaczy i zawodników Automobilklubu Stomil w Dębicy. Na naszą galę z okazji jubileuszu 50-lecia Automobilklubu Stomil. Ogromnie cieszę się, że tak licznie przybyliście Państwo na dzisiejszy jubileusz. Witam serdecznie. W zastępstwie prezesa Polskiego Związku Motorowego, pana Michała Sikory, witam pana Jarosława Noworula, prezesa Automobilklubu Rzeszowskiego oraz przewodniczącego Głównej Komisji Sportów Samochodowych PZMOT. Dostałem informację, że jeszcze dojeżdża, bo dzisiaj mieli spotkanie w Warszawie, ale za chwilkę już będzie, także myślę, że zaraz, dosłownie za 5 minut dojadą. Prezesa Zarządu Okręgowego Polskiego Związku Motorowego Dominika Noworula, oczywiście też dojeżdża. Wiceprezesa Zarządu Okręgowego Polskiego Związku Motorowego w Rzeszowie Jana Jędrzejko. Prezesa Honorowego Zarządu Okręgowego Polskiego Związku Motorowego w Rzeszowie pana Zdzisława Grzyba. Starostę Powiatu Dębickiego pana Piotra Chęćka. Burmistrza miasta Dębicy pana Mariusza Szewczyka. Wiceburmistrza Pilzna pana Krzysztofa Krawca w zastępstwie pani burmistrz Ewy Gołębiowskiej. Burmistrza miasta Brzostek pana Wojciecha Staniszewskiego. Wójta gminy Żyraków pana Marka Rączkę, on się troszkę spóźni, ponieważ ma inną imprezę. Wójta gminy Dębica pana Stanisława Rokosza w zastępstwie wójt gminy Dębica, pan wicewójt Marek Mikrut. Wójta gminy Czarna pana Józefa Chudego. Zastępcę wójta gminy Czarna pana Daniela Niedziochę. Prezesa Sądu Okręgowego w Rzeszowie, wieloletniego działacza AK Stomil pana Waldemara Kroka. Przedstawiciela Komendy Powiatowej Policji w Dębicy, zastępcę naczelnika Wydziału Ruchu Drogowego, aspiranta sztabowego pana Pawła Łukowskiego. Dyrektora Gminnego Ośrodka Sportu i Rekreacji w gminie Dębice pana radnego Krzysztofa Lipczyńskiego.
Radnego Rady Miejskiej w Pilźnie oraz sołtysa Zwiernika, pana Marcina Potępę. Radnego Rady Powiatu Dębickiego, pana Daniela Wójcika. Skarbnika Automobilklubu Bieckiego, panią Jolantę Sitek w zastępstwie prezesa Marka Sitka. Prezesa Automobilklubu Małopolskiego, pana Wojciecha Tomkiewicza. Prezesa Automobilklubu Krośnieńskiego, pana Andrzeja Marszałka. Prezesa Jasielskiego Klubu Motorowego i Ratownictwa Drogowego, pana Stanisława Radzika. Prezesa Automobilklubu Doliny Sanu, pana Marcina Ścipienia. Prezesa Gryfitów Dębicy, pana Wacława Wojciechowskiego. Menadżera do spraw rozwoju firmy Cello, panią Annę Flak. Przedstawiciela PZL w Sędziszowie, panią Patrycję Pisarczyk. Doradcę zarządu PZL w Sędziszowie Waldemara Leniusa. Właścicieli hotelu Milenium, panią Henrykę i pana Jerzego Wodzienia. Prezesa Royal Star Areo, pana Krzysztofa Pawełka. Prezesa Royal Star Plus, pana Tomasza Pawełka. Właścicielkę salonu kosmetycznego Royal Nails, panią Anitę Pawełek. Właścicielkę biura rachunkowego Payroll, panią Barbarę Garbacz-Sarlińską. Redaktora Obserwatora Lokalnego, pana Janusza Grajcara. Redaktora naczelnego Dębica TV, pana Andrzeja Kwiatka. Redaktora Polskiej Telewizji Regionalnej, panią Ewę Podolską. Redaktora naczelnego Informacji Dębińskiej, pana Krzysztofa Czuchrę. Witam również pana prezesa z ZUM-u Dębicy, pana Andrzeja Osochę.
Współzałożyciela Automobilklubu Stomil w Dębicy, pana Józefa Olechowskiego. Pana Andrzeja Pusza, wieloletniego kierownika biura klubu. Pana Grzegorza Wozowicza. Pana Leszka Sierackiego, wieloletniego działacza klubu. Pana Ryszarda Soboleckiego, również wieloletniego działacza klubu. Oraz wyróżniających się przedstawicieli ściśle współpracujących z naszym klubem w osobach przedstawicieli Automobilklubu Bieckiego, panią Angelikę Mróz, pana Marcina Wojciechowskiego, pana Andrzeja Makarana, pana Stanisława Bochenka, wieloletniego prezesa Automobilklubu Tarnowskiego. W tym miejscu chciałbym wspomnieć o zasłużonych działaczach naszego Automobilklubu, którzy odeszli na wieczną wartę. Świętej pamięci Julian Wierusiński, Jerzy Matelowski, Tadeusz Niedźwiedź, Stanisław Kulik, Józef Romański, Krzysztof Sarama, Jan Brzeziński, Zdzisław Bulanowski, Tadeusz Grecki, Jan Wanatowicz, Kazimierz Leski. Uprzejmie proszę o powstanie i uczcijmy minutą ciszy naszych zmarłych kolegów.
Działać już w roku 71. Był zorganizowany taki wyścig, to nie był rajd, tylko wyścig do Wielopola i z powrotem, w którym byłem tylko obserwatorem. Następnie w 72 roku już uczestniczyliśmy, kadra stomilowska uczestniczyła w organizacji rajdu rzeszowskiego. Mnie w udziale przypadł PKC w Bieszczadach koło Rzepedzi.
Był naprawdę bardzo zaawansowany, a również na terenie powiatu dębickiego. Ja w sumie i pewnie wszyscy tutaj, jak Jak jesteśmy, moglibyśmy być członkami klubu automobilu. Dziękuję za tą pracę, którą wykonujecie, szczególnie za ten jej walor edukacyjny, za to, że szkolicie młodych ludzi, pokazujecie im, czym jest bezpieczeństwo, że zabieracie ich do tych samochodów na rajdy, pokazujecie im, jak trzeba się dzisiaj zachowywać. To nie jest proste, bo dziś wszyscy są najmądrzejsi, wszyscy wszystko wiedzą najlepiej, nie chcą słuchać starszych, nie chcą słuchać tych bardziej doświadczonych, ale myślę, że taka praca właśnie, którą wykonujecie i to, że dajecie im szansę, żeby się pokazali, żeby przyszli, żeby zobaczyli, jak wygląda rajd, żeby zobaczyli, jak wygląda praca w ogóle w takim oczywiście od powiatu, ale Państwo wszyscy, moi koledzy, wójtowie, burmistrzowie również się dołączają do tego i również przekazują swoje podziękowania od mieszkańców swoich oczywiście gmin i miejscowości. I po kolei, nie no to najpierw po kolei, a później zrobimy wspólne. Proszę bardzo. Ja sobie jeszcze zrobię z Bartkiem. Bartku drogi, to zróbmy jeszcze sobie wspólnie. Teraz zapraszam wszyscy razem. Prezes w środku.
Panie starosto, bo będzie pan miał na...
O! Tutaj ja zaraz znowu prezes.
Lat niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękujemy.